Witam Was, kochani rodacy. Tutaj będzie krótko. Na podstawie doświadczeń z całego mojego życia w odniesieniu do wydarzeń bieżących, które ostatnio miały miejsce w moim życiu. Wiecie, że dość długo mnie nie było. Przechodziłem pewien proces, duchowy wzrost, ciemna noc duszy, ducha. Pewnie wielu z Was coś podobnego przechodzi, przechodziło albo będzie przechodzić. Wzrastamy. To się często wiąże z jakimiś utrudnieniami. No właśnie, miałem okazję do obserwacji siebie, swojego życia, różnych procesów, które zachodzą i zauważyłem coś ciekawego, czym chciałem się z Wami podzielić. Napisałem krótki tekst. Jako wnikliwy obserwator rzeczywistości, a w szczególności siebie, swoich myśli, słów, zachowań i stanów emocjonalnych, mam pewną propozycję co do wyjaśnienia zjawiska znanego wszystkim jako déjà vu. Na początek proponuję rodzimą nazwę dla tego zjawiska. Proponuję przebłysk teraz. Przebłysk teraz. Co zaobserwowałem? Według mnie przebłysk teraz jest związany ze zmianą tak zwanej linii życia, co jest w zasadzie równoznaczne z przeniesieniem się do innej, równoległej rzeczywistości. Odstawiając na bok wszystkie teorie kopenhaskie i fizykę kwantową, stwierdzam, bazując na własnych doświadczeniach, że rzeczywistość, w jakiej funkcjonujemy, ma konstrukcję książki, gdzie strony ciasno przylegają jedna do drugiej, warstwowo. Pozornie jedna strona od drugiej niczym się nie różni, ale gdy zaczniemy analizować składowe, gdy zaczniemy czytać, odkryjemy, że różnice w treści, czyli w jakości życia, są istotne. Według mnie, wraz ze zmianami naszej częstotliwości, czy też wibracji, jak to zwykło się mawiać, wraz ze zmianami naszej częstotliwości po osiągnięciu pewnego pułapu, ruch jest możliwy oczywiście zarówno w górę, jak i w dół, zmieniamy rzeczywistość na jaśniejszą bądź ciemniejszą. Skaczemy po liniach życia zupełnie nieświadomie, bo wpojono nam, że piekło i niebo to dopiero po śmierci. Tymczasem uważam, że za życia możemy się znaleźć w niebie, jeśli tylko jesteśmy konsekwentni i przestrzegamy pewnych uniwersalnych zasad i reguł tego wszechświata. Tak więc, według mnie, bazując na osobistych doświadczeniach, przebłysk teraz, déjà vu, jest niczym innym jak zmianą linii życia, skokiem w inne teraz. Sam efekt, który większość opisuje jako poczucie, że już tu byłem, już to robiłem, wynika z tego, że zdarzenie zainicjowane w jednej rzeczywistości jest kontynuowane po skoku w rzeczywistości nowej, innej. Stąd iluzja percepcji, którą od dziś nazywam przebłyskiem teraz. Niech mój tekst przypomni Wam się wtedy, gdy doznacie tego uczucia ponownie. Wtedy sami będziecie mogli ocenić, czy w Waszym życiu miały miejsce opisane przeze mnie okoliczności. Może macie inne doświadczenia w temacie. Napiszcie. A tak swoją drogą, nie wydaje Wam się, że już kiedyś słyszeliście ten tekst?
Słuchajcie, to wydarzenia z ostatnich dni, z ostatniego miesiąca w moim życiu, gdzie miałem okazję przyjrzeć się sobie. Wiecie, że aby zrobić skok, jeżeli docieramy do przeszkody, jeżeli idziemy i pojawia się przed nami rów albo inna przeszkoda, to żeby zrobić skok, to musimy się cofnąć do tyłu. Musimy zrobić dwa kroki do tyłu i potem skok. Więc często na drodze duchowego wzrostu, rozwoju, czy w ogóle w życiu, często jest tak, że przed postępem jest cofnięcie się, jest pozorny krok w tył i trzeba to przetrawić, poradzić sobie z tym. Potem skok w nową rzeczywistość, w inną, lepszą rzeczywistość, jeżeli odrobiliśmy pracę domową. Tak jak powiedziałem wcześniej, wierzę, że na początku był chaos. Chaos to wszechmożliwość, wszechpotencjał. Wierzę, że dla każdego z nas są różne rzeczywistości, gdzie w jednej jesteśmy najlepszą wersją siebie, a w drugiej jesteśmy najgorszą wersją siebie, a pomiędzy nimi wszystkimi przestrzeń różnych wariantów. I teraz wierzę, że mogę trafić do rzeczywistości, gdzie jestem najlepszą wersją siebie. Albo mogę trafić do rzeczywistości, gdzie jestem kowbojem na dzikim zachodzie, bo ta rzeczywistość gdzieś istnieje i ja mogę tam iść konsekwentnie i przenosić się, tylko droga trochę mi zajmie tam. Nie skoczę od razu stąd tam, nie obudzę się na koniu w kapeluszu z koltem u pasa, tylko będę tam szedł stopniowo przez inne rzeczywistości. Proces będzie trwał. Wierzę, że tak właśnie się to odbywa. I wierzę, że déjà vu, które każdy z Was pewnie miał, a które ja już od dziś będę nazywał przebłyskiem teraz, jeśli będę oczywiście pamiętał, ale będę się starał, bo wiecie, że promuję nasz język, bo jest tego warty. Każdy z Was na pewno miał już taki przebłysk teraz i wierzę, że jest on związany właśnie ze zmianą rzeczywistości. Bo zmiana rzeczywistości może odbyć się tak. Zamykam oczy i otwieram i jestem już w innej rzeczywistości. Wierzę w to. Nie wiem, jakie jest Wasze zdanie. Możecie napisać w komentarzach, możecie napisać do mnie. Póki co kończę. Zapraszam na kolejne odcinki, które będą bardzo ciekawe. Może będziecie je już oglądać w innej rzeczywistości. Do zobaczenia.